Cześć kochani, mamy dzisiaj 4 października, już były pierwsze przymrozki, więc imbir jest już w tuneliku moim zabezpieczony, ale dzisiaj już muszę go zabrać do domu, ten co nie będzie wykopywany. I co zrobimy? Jeżeli nie wykopujemy do marca, zostawiamy go, żeby rósł dalej. Wybieramy taką warstwę ziemi do korzonków, tak żeby nie uszkodzić tych korzonków. Bierzemy przerobiony kompost z obornikiem i układamy tego obornika tak sporo, bo już przerobiony obornik nie poparzy nam roślinki, ale żeby nam zapach nie był brzydki pod wpływem gorąca, kaloryfery są w domu, więc żeby tych zapachów nie było, przesypujemy ten kompost ziemią. Jeżeli mamy troszkę ziemi takiej nowej, to wsypujemy pierwszą warstwę tej nowej ziemi i dosypujemy tą starą ziemią. Tak jak ja brałam i wykładałam trocinami. Te trociny już się zaczęły rozkładać, też są nawozem już. I wykładamy, nie ubijając mocno, żeby ta na wierzchu ziemia była troszkę luźna, ale dokładamy tak, żeby w donicach było prawie równo. Bo podlewamy i tak podstawki od dołu, nie od góry. Już taką donicę gotową możemy postawić na parapet, w ciepłe miejsce, żeby było słońce. Najlepiej, jeżeli mamy okno od południa albo od wschodu, bo w zimie jest tam najwięcej słońca. Ten imbir, który wykopujemy do lutego, to zostawiamy już tak, jak jest, żeby nam nasze kłącza nie przeszły tym kompostem, w razie czego, żeby był smaczny, pachnący, bo nie będzie miał czasu, aby się rozłożyć. Więc jego zostawiamy tak. Ale dzisiaj najważniejsza rzecz. Robimy wykopki naszego imbiru. Dla porównania wykopiemy donicę tego imbiru, co w tym rokuśmy sadzili. To są odcinki po kolei, krok po kroku. I ten imbir, który zostawiłam zeszłoroczny. I przesadziłam, co był posadzony pojedynczo, też małą sadzonkę, ale Przesadziłam go na wiosnę do dużej doniczki z 15-litrowej do 30-litrowej. I zobaczymy, porównamy efekty. I zaczynamy od największej donicy, tej zeszłorocznej. Zobaczymy efekty naszej uprawy dwusezonowej. Ale pachnie imbirem. Jak się porusza tymi liśćmi, to tak pięknie pachną, że nie wiem. Zobaczcie, jakie ma kłącze. To są dopiero kłącza imbiru. Takiej malutkiej sadzoneczki. O. A tutaj widzicie, to było stare kłącze. Ono już spróchniało. O, widzicie? To było stare kłącze. A to są wszystkie nowe przyrosty. Ale to kłącze, co w tamtym roku urosło, to jest naprawdę duże. O, zobaczcie. Zobaczcie. A teraz zaczynamy wykopywanie imbiru tegorocznego. Cośmy sadzili. Jeden był z małej sadzonki i drugi. Bo jeden 2 sezony był w doniczce, a ten tylko przez jeden sezon. I teraz wypłuczemy nasze kłącza imbiru i zobaczymy, jaka jest różnica.
O, to jest nasz imbir tegoroczny, zobaczcie. I to jest ten kawałeczek, co był sadzony. O, ten malutki kawałeczek, co był sadzony. Zobaczcie, tak wygląda z takiego małego kawałeczka. Teraz zobaczymy ten dwusezonowy. O. A to jest właśnie nasz imbir. I tam ta kupeczka z tamtego roku. Dla porównania, tyle mamy z dwóch sezonów, a tyle z jednego sezonu. To mamy dwusezonowy imbir, a to jest tegoroczny z jednego sezonu. Teraz zdecydujcie, jeżeli macie miejsce w domu, czy jeszcze dać mu szansę porosnąć troszkę i dopiero w następnym sezonie go wykopać, czy tylko jeden sezon i wykopujemy go od razu. Jak Wam filmik się podobał, łapeczka w górę, subskrybujcie. Hejka, do następnego.